AmiciSportiviLive Fuorigioco, witamy w przerwie meczu Inter-Milan. Milan prowadzi dwa do jednego po dwóch bramkach Ibrahimowicza i Inter z jedną bramką Romelu Lukaku. I cóż, ja swojego wyniku nie trafiłem, Arek, ty swojego również. Póki co karta, <laughs> tak, póki co e, karty lepsze ma Milan, no i Ibrahimowicz błyszczy, to trafiłem, tak, i nawet trafiłem, że coś tam z karnym będzie.
Tym bardziej.
Co prawda karny nie trafiony, ale zaraz dobitka Ibrahimowicza i było jeden do zera.
Wiesz, jak to jest z karnymi.
No i...
We wło-, we włoskiej Serie A to nie trudno to trafić, bo co drugi mecz jest tak.
<laughs> Ale wiesz, no nie strzelił w końcu Ibrahimowicz tego karnego, zrobił dobitkę, tak? No i dwie czy trzy minuty później e, druga bramka, świetna akcja Leao i, i tego, i właśnie Ibrahimowicza jest dwa zero. No i później gonienie wyniku Interu e, i, i bramka Lukaku. No więc dzieje się w tym meczu, tak jak dokładnie zauważa Norbert Kowalski, rzeczywiście dzieje się. No właśnie, powiedzcie nam, jakie są wasze wrażenia odnośnie tego meczu. No, dzieje się dokładnie, jest, jest mecz ciekawy. Ibrahimowicz pokazał, że koronawirus mu jednak nie straszny, wrócił do składu i, i myślę, że wszedł w mecz bardzo dobrze, nawet lepiej niż można byłoby się spodziewać. No moje odczucia są pozytywne i tak jak wspominałem przed meczem, jestem w tym, w tym spotkaniu za, za Milanem, chociaż mimo wszystko myślałem, że Inter będzie grał lepsze zawody niż gra obecnie Milan, konkretniejszy. Arek?
Zgadzam się z tobą. Inter troszkę rozczarowuje. Milan e, wyprowadził dwa szybkie ciosy, które tutaj e, troszkę ustawiły ten mecz, ale prawda jest taka, że Możemy wrócić pamięcią rok wstecz, prawda? Wtedy Inter, wtedy Milan dwa zero prowadził do przerwy, a skończyło się cztery, cztery do dwóch dla Interu, także no były to fascynujące derby.
Tak.
Dzisiaj jest szansa na podobny scenariusz. Nie wiem, czy, czy Inter wygra, czy Milan dotrzyma, ale e, prawda jest taka, że padają bramki, mecz może się podobać, jest dużo walki, także, także fajne widowisko do tej pory i, i na pewno derby Mediolanu nie zawodzą.
Piotr Gumienny pisze, pisałem wcześniej, że Papa Kolarow nie ogarnie młodych, a tymczasem on nie ogarnął starego. <laughs> No ciężko mimo wszystko, mimo wieku upilnować e, Ibrahimowicza, no to jest, to jest po prostu zawodnik
Tak, ale <clears throat> zwróć uwagę na to, że Kolarow to już naprawdę ten początek w Interze notuje tragiczny, bo i w meczu z Fiorentiną bardzo, bardzo źle i w tym momencie to samo.
słaby, tak, no można powiedzieć, że tragiczny.
Ja przed meczem powiedziałem, że obawiam się o defensywę Nerazzurrich i, i faktycznie tak jest. No. Pierwsza bramka to jest e, Kolarow, taki, to mnie dziwi, bo taki doświadczony zawodnik nie wytrzymał ciśnienia. Ibrahimowicz z tej pozycji na pewno no, nic by nie zrobił, on by mógł tam ewentualnie jakoś piętą odegrać, bo tam biegał na obieg jeden z zawodników, ale, ale no, naprawdę nie spodziewał się nawet pewnie sam Szwed, że taki stary wyga Serb mu wjedzie w nogi i, i za darmo dostał karnego. Handanowicz fajnie wyczuł, no ale Ibrahimowicz pośpieszył z dobitką i już Słoweniec był bezradny.
Mhm.
Natomiast ciąg dalszy błędów defensywy Nerazzurrich w drugiej akcji bramkowej Milanu, kiedy, kiedy to Kolarow złamał linię spalonego, natomiast w dziecinny sposób dał się ograć D'Ambrosio, no bo tutaj go Leao wziął na szybkość bez żadnego problemu, wrzucił, no i Ibra tylko dopełnił formalności.
Zobacz, jest z nami nasz kolega redakcyjny Marcin Nowomiejski, który czuje, że dzisiaj Milan przełamie swoją derbową niemoc, dobre zawody, Ibra nakręcony. Także drodzy widzowie, Marcin jest z nami, jest czujny cały czas, <laughs> ale dzisiaj ma wolne, <laughs> dzisiaj ma wolne, odpoczywa.
Tak.
Zresztą jak reszta chłopaków, dzisiaj my, my jesteśmy na warcie. Dominik Mucha nawet nas ogląda, słuchajcie. Pozdrawiamy Dominika. Panowie, a ja w Genui, gdzie dostają zero dwa do przerwy. <laughs> Ale fajnie, fajnie, że Dominik jesteś z nami. O, Łukasz Maziewski w swoim stylu. Ibra pokazał covidowi who's the boss. <laughs> No coś w tym jest, coś w tym jest.
Tak, tak.
Rzeczywiście Ibra dzisiaj dokładnie, dzisiaj nakręcony. No zobaczymy, co będzie w drugiej...
Cassano będzie mógł potwierdzić swoją teorię, że Ibrahimowicz jest lepszy ciągle niż Romelu Lukaku, prawda? Więc
Tak.
Zobaczymy, co będzie w drugiej połowie. No tak, no pamiętamy te derby, gdzie było cztery do dwóch, tak jak mówiliśmy na, na samym początku, prawda? E, Też Milan wygrywał, wszyscy myśleli, że, że tak to się skończy, a tutaj no ta bramka kontaktowa dla, dla Interu nie zamyka jeszcze w ogóle meczu, tak? Zaraz może być dwa do dwóch, a stąd już niedaleko, żeby Inter mógł wygrywać, bo Milan może sobie po prostu nie poradzić już.
Może być dwa do dwóch, ale może być trzy do jednego. Możemy gdybać.
Może być, może być. Jeżeli, znaczy inaczej, chodzi mi o to, że jeżeli Milan straci jeszcze teraz jedną bramkę i będzie remis, to może po prostu nie dźwignąć tego, tak mi się wydaje, i po prostu Inter wtedy już pójdzie dalej jak walec, nie?
Tak.
Tak coś czuję, natomiast tak jak mówię, cały czas Milan gra bardzo dobrze, Inter słabiej. Spodziewałem się, że będzie, będzie to zupełnie odwrotnie, że, że Milan mimo wszystko nie dociągnie do, do Interu. Liczyłem na emocje, są emocje, jest dobry mecz. Dziwne, dziwi mnie naprawdę to, że, że Inter gra tak słabo, no bo nie można powiedzieć, że oni grają jakiś rewelacyjny mecz dzisiaj, tak?
Być może no, mają piłkarze, którzy odbyli długą podróż z Ameryki Południowej, może nie są aż tak wypoczęci po tych przerwach reprezentacyjnych. Zawsze pamiętam, że właśnie jak jest ta pauza na mecze kadr narodowych, to, to później w Europie padają bardzo dziwne wyniki, także e, niekoniecznie takie, w których faworyci wygrywają. E, ale nie, no trzeba oddać Milanowi, że naprawdę gra dobrze, Inter stać na lepszy mecz i, i myślę, że tutaj e, właśnie ciekawi mnie, jak zareaguje Conte, bo tutaj Eriksen musi wejść za Vidala. Nie wiem, czy za Vidala, e, bo ja bym Chilijczyka nie zmieniał akurat, e, ale na pewno Eriksena bym puścił za Brozovicia po prostu.
Mhm.
E, postawi i Vidala z Barellą z tyłu, prawda? A jeśli tak samo być może fajnym rozwiązaniem byłby ten Alexis Sanchez, bo, bo mówię, że jest w świetnej formie gość i, i naprawdę może zmienić oblicze meczu. Myślę, że jak i Vidal, i Sanchez byliby na boisku, to ta, ta chemia chilijska, bo to była widoczna gołym okiem.
<laughs> No jeśli, jeśli jest gotowy do gry, to, to rzeczywiście mógłby, mógłby wejść i coś...
I tak, i, i na pewno będzie musiał szukać jak najszybszych tych roszad, dlatego że no tu nie ma na co czekać. Wiem, że Conte co chwilę, wydaje się, że powinien się już nauczyć, bo zawsze popełnia te same błędy i wpuszcza tych zawodników bardzo późno. No ale myślę, że tu naprawdę nie ma na co czekać i, i, i zdziwię się, jeśli do sześćdziesiątej minuty nie będzie żadnych zmian w ekipie Interu.
Mhm. Czy Donnarumma zawalił bramkę? Twoim zdaniem?
Eee...
I waszym. <laughs>
Nie, no ja, no gdzie, no przecież dostał, e... musiałbym tą bramkę jeszcze raz zobaczyć, ale Perisic z lewej strony dograł. I tam był co, rykoszet po rękach? Nie, rykoszet od, od obrońcy był chyba i, i Lukaku strzelił.
Mhm. Tak.
Czy to jakoś tam przeszło? Ja nie wiem, czy no, było zamieszanie przy tym dograniu, ale, ale nie przypominam sobie tego, bo czy tam Donnarumma jakoś, nie wiem, wyskoczył do tej piłki?
No było zamieszanie w każdym razie w polu karnym.
Chyba nie, Lukaku zamknął.
Lukaku zamknął tą akcję i nie miał nic do powiedzenia, bramkarz Milanu. Ale mówię, chciałbym to zobaczyć jeszcze raz, to wtedy, wtedy bym e, ocenił, czy ten błąd był. A, zrobił pusty przelot, o, no właśnie.
Tak, tak. Donnarumma zrobił pusty przelot.
No to jak zrobił pusty przelot, no to słabo, słabo z jego strony.
No, to zawalił. <laughs>
A, no to wtedy zawalił, no tak.
E...
Chyba że, chyba że faktycznie był wcześniej jakiś rykoszet i on się minął przez to z tą piłką. Więc wtedy, wtedy, wtedy można go jakoś rozgrzeszyć.
Mhm.
No ale, ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że w końcu, że akcja bramkowa Interu wzięła się od kapitalnego rozrzucenia na lewą stronę z Hakimiego.
Mhm.
Było gęsto na prawej, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, było gęsto na prawej, Hakimi przerzucił piłkę na lewą, gdzie była przewaga dwa na jeden, wtedy yy, bodajże do Kolarowa i Kolarow zagrał piłkę do Perisicia, mieli dwa na jeden z bocznym obrońcą Milanu, doszła... Tak, nie wiem jak bramka padła, bo widzę tu komentarz. Po prostu nie, nie, zwróciłem, nie zwróciłem uwagi do końca, jak z rykoszetem było i tyle. E, Ale wracając do tego, już ci rozpisuję tutaj, możesz dać ten, możesz dać ten komentarz podświetlony tutaj, ja tu, żeby nie było, żeby każdy wiedział, do czego się odnoszę, żeby, żeby było wiadomo, do czego się odnoszę.
Stary wyga.
Rozpisuję ci właśnie, jak bramka padła, kolego, bo od, rozpisuję ci to od samego początku, od zagrania, na które pewnie nawet nie zwróciłeś uwagi, bo tak jak mówię, od Hakimiego, który zagrał z prawej strony na lewo do Kolarowa, rozszerzył, rozszerzył grę, przeniósł w drugi sektor, gdzie było dużo miejsca, posłał piłkę do Perisicia, Perisic jeden na jeden i wtedy w końcu Perisiciowi weszła jakby wygrany pierwszy pojedynek na skrzydle, który skutkował bramką, bo, bo wcześniej na początku meczu Chorwat strasznie przegrywał te pojedynki z Calabrią i, i naprawdę no, dziwi mnie, dlaczego w ogóle Antonio Conte stawia na tego Perisicia. Na... Wiem, że on miał odejść z Interu, ale ostatecznie nie znalazł się chętny i, i, i nie wiem, czy Iwan na wahadle to jest to, jest to czego Inter potrzebuje. Myślę, że Young byłby lepszą opcją.
No, ale Young nie może wystąpić.
No Young nie może wystąpić, dlatego. No ale to, no, no cóż, no taki jest wybór Conte, zobaczymy jak będzie.
Zobaczymy, jak będzie. Póki co statystyki, e, czyste statystyki oczywiście, e, to pięćdziesiąt dwa procent posiadania piłki do czterdziestu ośmiu dla e, Interu. E, wynik mówi co innego, posiadanie piłki mimo wszystko e, przy Interze, także można, można wygrywać i mieć mniejsze posiadanie piłki, chociaż to no, czterdzieści osiem do pięćdziesięciu dwóch, no to nie jest jakaś wielka różnica, tak?
Natomiast dużo Inter fauluje, tak? Aż dziewięć razy, a, a Milan pięć, z czego żółte kartki sypały się tylko, znaczy no może nie, może nie sypały się, bo były dwie, ale tylko, tylko dla Milanu.
Tak, ale było dużo ostrych, ostrych starć. Mnie, mnie szczególnie spodobało się ten pojedynek biegowy Lukaku z Theo Hernandezem. No to było naprawdę niesamowite, jak biegli rozpędzeni, bardzo szybcy zawodnicy, prawda, wiemy co Lukaku potrafi, jak rozpędzi tą swoją masę, jak wbrew pozorom, bo niektórzy myślą, że on jest wolny, a ci, którzy śledzą Serie A, śledzą poczynania belgijskiego napastnika, to wiedzą, że dysponuje niesamowitą motoryką. No i Theo, który go tam gonił, nie wiem, czy tam był faul, ale, ale ten pojedynek wyglądał no, niesamowicie.
Okej, mamy trzy minuty do końca przerwy, tak mi się tutaj pokazuje, więc na szybko, jaki wynik przewidujecie na koniec meczu? Widzę, że Marcin szalejesz dalej w komentarzach. trzy dwa dla Milanu. Ciśniemy, niech się dzieje, trzymam kciuki. Powiedzcie, jaki jest, jaki jest wasz typ. Widzę Piotr Figiel, wynik się nie zmieni, jeden do dwóch. Okej. Ciekawie. A Arek, jaki jest twój typ?
trzy trzy. Tym razem.
trzy trzy, o!
Tak.
No to <laughs> e, zobaczymy, jak to będzie. A ja myślę, że a niech będzie, że, że Milan wygra dzisiaj. Skoro już tak ładnie grają, to, to niech to się utrzyma w drugiej połowie i trzymam za nich kciuki w takim razie. E, trzy jeden dla Milanu. Czyli i może na przykład hat-trick Ibrahimowicza. To by było ciekawe.
Ładnie.
<laughs> Tak, proboszczyniu. <laughs> trzy zero dla Milanu. No, e, cóż, <laughs> chyba nie da rady. E, cztery dwa dla Milanu się pojawia. Marcin Lewko trzy do czterech aż. Piotr Gumienny trzy jeden. Marcin Ziółkowski cztery jeden Milan. No jednak przeważacie tutaj e, w komentarzach e, za Milanem. Więc no ciekawie, zobaczymy. Milan gra ładnie. Zobaczymy, czy w drugiej połowie to utrzyma, czy nie spuchnie, czy ta kadra Interu, która jest obecnie na boisku i uszczuplona, bo przecież ławka rezerwowych jest uszczuplona obecnie Interu, może odwróci losy, losy tego spotkania, może będzie remis, zobaczymy. W każdym razie ja utrzymuję swój, swój typ trzy do jednego dla, dla Milanu. No dobrze, to cóż, widzimy się po meczu. Zobaczymy jak, zobaczymy, jak to wszystko się zakończyło. Także bądźcie z nami, widzimy się zaraz po ostatnim gwizdku w meczu Inter-Milan. Trzymajcie się.